69. konkurs piosenki Eurowizji odbędzie się 13, 15 i 17 maja 2025 roku w Bazylei. Znamy już wyniki rodzimych eliminacji, które odbyły się 14 lutego, czyli w dzień świętego Walentego, patrona osób zakochanych i chorych psychicznie. Polskę reprezentować będzie Justyna Steczkowska, która wraca na finał Eurowizji po 30 latach. Dziewczyna szamana jako pierwsza artystka w historii będzie reprezentować Polskę po raz drugi. Ja nazywam się Bartosz Iwicki i zapraszam na cykl Wbrew Antykulturze. Tradycyjnie, zanim przejdziemy do właściwego tematu, dziękuję wszystkim za przyjęcie poprzedniego odcinka. Wspaniale czyta się wasze komentarze i sprawdza polecajki, za które dziękuję. Jak wiecie Państwo, ostatnio nieco podupadłem na zdrowiu i przyznam, że trochę się to za mną ciągnęło, więc mam trochę zaległości w konwersacji na YouTube, ale cieszę się, że prowadzicie tam coraz intensywniejsze rozmowy. Zastanawiam się też, czy to nie byłby czas, żeby zrobić dla Państwa cykl pytań i odpowiedzi. Dajcie proszę znać pod tym filmem, czy chcielibyście Państwo zadać mi pytania, na które następnie odpowiem w nagraniu. Tymczasem bardzo proszę o rytuały internetowe, wsparcie kanału, udostępnianie, komentarze, subskrypcje, kciuki oraz aktywność na naszych mediach społecznościowych.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Zacznę może od tego, o czym już kiedyś pisałem, mianowicie dlaczego w ogóle zajmuję się co roku festiwalem Eurowizja. Ponieważ formalnie nadal jest to największe europejskie wydarzenie muzyczne, które ma też największą oglądalność. Jak podał portal Statista w 2024 roku, konkurs piosenki Eurowizji, dawniej znany jako Eurovision Grand Prix, Co roku oglądany jest przez około 180 milionów widzów. Choć tu ciekawostka, w ubiegłym roku oglądalność w Polsce była historycznie niska, bo wyniosła zaledwie 1 230 000 widzów. Cóż, przyznać trzeba, że ostatnie artystki, czyli panie Luna i Blanka, mocno obniżyły poziom polskiej reprezentacji, więc ciężko dziwić się, że publika tak zareagowała. W tym roku jednak może być inaczej, ponieważ po 30 latach do gry wraca Justyna Steczkowska, która już raz reprezentowała Polskę. Był to finał w Dublinie w 1995 roku. 23-letnia wówczas Steczkowska, wschodząca gwiazda, wykonała brawurowo utwór Sama, który niestety nie podbił serc Europejczyków, zajmując 18 na 23 możliwe miejsca i zdobywając zaledwie 15 punktów, ale do tego za chwilę wrócę. Tegoroczne eliminacje Steczkowska wzięła szturmem. Jako doświadczona 53-letnia artystka zostawiła konkurencję daleko w tyle, zdobywając niemal 39% głosów. Drugie miejsce przypadło mocno dyskusyjnemu duetowi Swada Niczos z utworem Lusterka. To podobno gwara podlaska. No całkiem być może. Przyznać muszę, że artystycznie, mimo że to elektronika, utwór jest na bardzo wysokim poziomie. Duet jest natomiast mocno promowany przez środowiska tak zwanych grantojadów, na przykład krytyki politycznej. Artyści lubują się w barwach czerwono-czarnych i występowali ostatnio, mając za plecami wypisane cyrylicą Idi na chuj. Badacze folkloru z Gazety Wyborczej nie mają wątpliwości, że to tradycyjne pozdrowienia wprost z Podlasia. Trzecie miejsce zdobył pan Dominik Dudek z piosenką Hold the Line. Całkiem zgrabny i dobrze wykonany utwór. Ja natomiast żałuję, że nie wygrał zespół Chrust z fantastycznym utworem Tempo. Obserwuję ich niemal od początku działalności i są naprawdę niesamowici. Mają świetną muzykę, taką mieszankę folkloru i elektroniki, ale wszystko z głową. Znakomity pomysł na siebie, teksty, kostiumy, klipy, stylizacje i tak No i absolutnie rewelacyjną wokalistkę, panią Małgorzatę Oleszczuk. To, co ta kobieta wyczynia na żywo z głosem, jest wręcz niewiarygodne, więc polecam szczerze zespół Chrust. Może zresztą zrobię o nich osobny program. Generalnie przyznać muszę, że poziom na eliminacjach polskich znowu zaczyna wracać i mieści się w ramach powagi i szacunku wobec słuchaczy. To zdecydowany plus. Utwór Justyny Steczkowskiej Gaja to już zdecydowanie nie mój klimat. Oczywiście wykonanie było bardzo dobre, choć na przykład pani Oleszczuk wypadła o wiele lepiej, ale jest to niestety typowa papka. Taki amalgamat stylistyczno-językowy, tak aby, jak to pani Justyna powiedziała w jednym z wywiadów, trafić do europejskiego odbiorcy. Chór śpiewa zatem po angielsku, pani Justyna trochę po polsku, trochę po angielsku. Tekst jest o Gai, czyli matce ziemi. Zwrotka, refren, zwrotka, refren po angielsku, finał. 3 minuty. Niestety, niestety, tekst to nasączona patosem grafomania. No cóż, to taki standard. Tak, mam świadomość, że jest to festiwal piosenki, a więc z założenia te utwory powinny być lekkie, taneczne, rozrywkowe, bla, bla, bla. Naprawdę, ja jestem miłośnikiem dobrych piosenek, ale od lat na finałach Eurowizji serwuje się nam kawałki niemal jak spod sztancy. Chciałoby się czegoś więcej. No ale jest też tego jasna strona. No, w świetle tego, jakie utwory promowane są na finałach, to kawałek Gaja Justyny Steczkowskiej obiektywnie ma szansę tam zaistnieć. Bawi mnie natomiast przypisywanie w mediach jakiejś słowiańskości tej piosence i tekstowi. No gdzie, ja pytam, w którym miejscu? Tekst jest o Gai, czyli greckiej bogini, w lwiej części śpiewany po angielsku. W warstwie kompozycyjnej natomiast mamy całkowity odlot. Harmonia i melodyka zdecydowanie arabsko, żydowsko, ormiańskie, no coś takiego. Nie ma w tym ani grama, ani fragmentu słowiańskości, którą natomiast możemy usłyszeć w duecie Swada Niczos, ale przede wszystkim w utworze Tempo zespołu Chrust. Rany, jakie to jest dobre.
Za muzykę w utworze odpowiadają kolejno Justyna Steczkowska, Emilian Waluchowski, Patryk Kumór i Dominik Buczkowski-Wojtaszek. Tekst to dzieło Justyny Steczkowskiej, Emiliana Waluchowskiego i Patryka Kumóra. Mamy zatem aż czterech bardzo doświadczonych twórców, w co trochę trudno mi uwierzyć, zwłaszcza w przypadku tego grafomańskiego tekstu. No, jest to raczej typowy zabieg podziału artystycznego i dopisania wszystkich do muzyki i tekstu, tak by podział kasy z ZAiKS oraz wyświetleń na streamach był sympatyczny i żeby nie było, to nie jest żaden zarzut z mojej strony. Piosenka ma mnóstwo wyświetleń na YouTube, na pewno będzie grana w stacjach radiowych, więc dobra, niech zarabiają. Pozytywem jest to, że pani Justyna Steczkowska nie narobi nam wstydu i jest gwarantem zawodowego i perfekcyjnego wykonania. Obiektywnie to jedna z najlepszych polskich wokalistek, która w swojej 30-letniej karierze udowodniła, że nie tylko potrafi śpiewać, ale obdarzona jest także ogromną charyzmą. No i czego by nie mówić, utwór Gaja to nie jest siara i żenada jak występy Blanki czy Luny. I to, że mnie się nie podoba, nie znaczy, że jest zły. Jest dobry. Niestety nie jest to też taki na przykład River Krystiana Ochmana, za którym przepadam, a już na pewno nie jest to utwór Sama z repertuaru Justyny Steczkowskiej, który wykonała w 1995 roku w Dublinie na finale Eurowizji. Gorąca prośba, posłuchajcie Państwo tego utworu, który napisali dla wokalistki Mateusz Pospieszalski i Wojciech Waglewski. To było coś. Jaka kompozycja, jakie wykonanie. Jeżeli po tym włączycie sobie nowy utwór, czyli Gaja, no to na usta ciśnie się pytanie, co poszło nie tak. A że piosenka sama nie podbiła serc publiczności europejskiej. Cóż, pisałem o tym w Myśli Polskiej w ubiegłym roku i 2 lata temu, a teraz powtórzę tutaj. Konkurs piosenki Eurowizja już dawno temu stał się społeczno-politycznym plebiscytem sympatii, w którym mieszkańcy danych państw głosują na przedstawicieli innych, które lubią najbardziej.
No, wniosek tylko jest prosty i dość przygnębiający. My, Polacy, mamy problem ze wzbudzaniem sympatii. Finał konkursu odbędzie się w maju w Bazylei, więc do tematu z pewnością powrócę, a tymczasem zachęcam do posłuchania Justyny Steczkowskiej, zwłaszcza tej z 1995 roku, oraz zespołu Chrust. Nazywam się Bartosz Iwicki, a to był cykl Wbrew Antykulturze. Do zobaczenia za tydzień. Portal Myśl Polska Info wraca po niemal 3 latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myślpolska.info. Głos realizmu.